Cześć, ja nazywam się Paweł Dołhańczuk, a to jest podcast Sport to Biznes, w którym poruszamy tematy związane z biznesową stroną sportu. Podcast jest dedykowany dla przedstawicieli klubów sportowych, sportowców indywidualnych, a także sponsorów sportu, którzy chcą wykorzystać na maksa potencjał wynikający ze współpracy ze sportem. Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym dwudziestym dziewiątym odcinku podcastu Sport to Biznes. I na początek standardowa prośba o subskrypcję. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, zachęcam do subskrybowania tego podcastu niezależnie od platformy, na której go słuchasz. Zachęcam również do różnych innych interakcji, czyli zostawienie łapki w górę, dzwoneczka w przypadku YouTube'a, czy też komentarza. Te wszystkie interakcje powodują, że algorytmy tych platform będą lepiej pozycjonowały mój podcast, a ja dzięki niemu, dzięki temu będę w stanie docierać do kolejnych odbiorców, dla których te treści będą wartościowe. Dziś porozmawiam o czymś, co coraz częściej decyduje o sukcesie sportowca nie tylko na boisku, bieżni czy korcie, a więc o marce osobistej. Sportowiec to dziś nie tylko zawodnik, ale również produkt, medium i przedsiębiorca w jednej osobie. Ten odcinek podzieliłem na kilka części. Zacznijmy od wprowadzenia, czym w ogóle jest marka osobista. Odpowiemy na pytania, dlaczego sportowiec w ogóle musi być marką osobistą i jak ją budować. Zapoznamy się z zagrożeniami i błędami przy budowaniu marki, a także zastanowimy się, co czeka sportowców po karierze. I ten odcinek będzie, można tak powiedzieć, kontynuacją dziewiątego odcinka, w którym skupiłem się na marce osobistej, ale w kontekście emerytury sportowej. Zapraszam. Punkt pierwszy. Wprowadzenie do tematu. Marka osobista w kontekście sportowca to pojęcie, które wykracza daleko poza same wyniki na boisku, czy też zdobyte medale. Oznacza całość tego, jak dana osoba jest postrzegana przez otoczenie, czyli kibiców, media, sponsorów, a także społeczeństwo w szerszym wymiarze. Tożsamość sportowca nie ogranicza się więc wyłącznie do jego osiągnięć takich stricte sportowych, ale obejmuje również styl życia, sposób, w jaki komuniku- komunikuje, prezentowane wartości, ale także wizerunek budowany na co dzień. Tożsamość sportowca poza wynikami to jest przede wszystkim charakter i osobowość. To, jak sportowiec zachowuje się publicznie i prywatnie, jak reaguje w sytuacjach kryzysowych, jakie emocje budzi u odbiorców. Są to również wartości i postawa życiowa. Czy utożsamia się z pracowitością, pokorą, czy może z odwagą, pewnością siebie, luksusowym stylem życia i tak dalej. Kolejny punkt to jest komunikacja, czy aktywność w mediach społecznościowych, wywiady, gesty wobec kibiców i rywali. To wszystko buduje obraz spójny lub czasem też niespójny z jego marką.
Aktywność pozasportowa, udział w różnego rodzaju akcjach charytatywnych, inwestycje biznesowe, współpraca z markami komercyjnymi, projekty społeczne i tak dalej, i tak dalej. Różnica między sportowcem a marką. Czyli sportowiec przede wszystkim definiuje jego wynik, liczba medali, zwycięstwa, rekordy, ale także statystyki. Natomiast marka osobista sportowca definiuje ją percepcja i emocje, jakie wywołuje jego styl bycia, rozpoznawalność, wartości, które reprezentuje oraz spójność w komunikacji na przestrzeni lat. Dobrym przykładem jest to, że kariera sportowa ma określony czas trwania. Zwykle kilkanaście, w sporadycznych przypadkach kilkadziesiąt lat. Marka osobista natomiast może istnieć znacznie dłużej, stając się fundamentem do dalszych działań biznesowych, medialnych czy społecznych już po zakończeniu aktywnej rywalizacji. I takim bardzo ciekawym przykładem, bardzo dużym przykładem jest Cristiano Ronaldo, ponieważ jest to globalna marka, która rozwija linię produktów, różnego rodzaju perfumy, odzież, hotele, siłownie. Posiada ogromny wpływ w mediach społecznościowych, gdzie komunikacja jest świadomie budowana. Łączy swój sportowy dorobek z silnym wizerunkiem, czyli dbałość o zdrowie, dyscyplina, luksusowy styl życia, rodzinne wartości, charytatywność. Dzięki temu Ronaldo funkcjonuje jednocześnie jako sportowiec, czyli no, bije rekordy, strzela gole, zdobywa trofea, ale również marka osobista, rozpoznawalność, wpływy, autorytet, co sprawia, że jego oddziaływanie wykracza daleko, daleko poza futbol. I teraz przechodząc na rynek polski, również piłka nożna, przykład Robert Lewandowski. Jako sportowiec, wiadomo, najlepszy polski piłkarz, zdobywca Ligi Mistrzów, wielokrotny król strzelców Bundesligi i La Ligi, to jego wyniki sportowe. Natomiast marka osobista, rozpoznawalność globalna. Jest ambasadorem Polski w świecie, w świecie sportu, e, tworząc wiele kampanii reklamowych. Spójna komunikacja. W mediach społecznościowych podkreśla rodzinne wartości, profesjonalizm, pracowitość, ale także zdrowy tryb życia. Biznes i inwestycje. Jest współwłaścicielem marki napojów izotonicznych, inwestorem w branży technologicznej i gamingowej. Ma własną markę odzieżową R L dziewięć, no ale która także ma produkty spożywcze. Styl bycia. Elegancki i zdyscyplinowany, utożsamiony z sukcesem osiągniętym dzięki ciężkiej i konsekwentnej pracy. Dzięki temu Lewandowski nie jest postrzegany wyłącznie jako piłkarz z wynikami, ale jako silna marka, ambasador profesjonalizmu i wzór do naśladowania. Jeszcze kilka takich y, przykładów z naszego rodzimego rynku, czyli z rynku polskiego. Iga Świątek, która kreuje markę opartą na autentyczności, młodości, zdrowych wartościach, ale również ekologii, na przykład poprzez różnego rodzaju akcje proekologiczne, ale także promowanie czytelnictwa. Adam Małysz.
Zakończył karierę już kilkanaście lat temu. No i po zakończeniu kariery sportowej utrzymuje swoją markę dzięki autentyczności, skromności, ale również pracy dla sportu. Joanna Jędrzejczyk, marka wojowniczki i liderki, która przeniosła swoją rozpoznawalność z oktagonu U F C do świata mediów, biznesu i motywacji. Punkt drugi. Dlaczego sportowiec musi być marką? Biznesowe uzasadnienie. Po pierwsze, kontrakty sponsorskie zależą od wizerunku. Firmy nie wspierają sportowców wyłącznie za medale. Liczy się to, jak dana osoba jest postrzegana, jakie wartości reprezentuje i czy pasuje do marki sponsora. Sportowiec z pozytywnym, spójnym wizerunkiem ma szansę na bardziej lukratywne umowy. Po drugie, atrakcyjność medialna zwiększa wartość sportowca. Media społecznościowe i obecność w przestrzeni publicznej sprawiają, że sportowiec staje się produktem, który może przyciągnąć uwagę nie tylko kibiców, ale też całych społeczności. Im większa rozpoznawalność, tym większa wartość marketingowa. Po trzecie, dłuższe życie zawodowe. Poza karierą sportową. Aktywna kariera sportowca trwa relatywnie krótko. Marka osobista pozwala funkcjonować i zarabiać także później, jako ekspert, komentator, trener, przedsiębiorca czy na przykład ambasador marek. Teraz przejdźmy do psychologicznych i społecznych aspektów. Po pierwsze, kibice utożsamiają się z osobowością, nie tylko z wynikami. I owszem, wyniki są ważne, ale osobowość sprawia, że ktoś staje się ulubieńcem tłumów poprzez swoją autentyczność, charyzmę i emocje, które przyciągają fanów na lata. No i po drugie, sportowiec może inspirować i stać się liderem opinii. Sportowcy mają ogromny wpływ społeczny, mogą motywować do zdrowego stylu życia, walki o, o równość czy wspieranie ważnych inicjatyw, a to czyni ich postaciami opiniotwórczymi, a nie tylko zawodnikami. Punkt trzeci. Jak budować markę osobistą sportowca? Po pierwsze, tożsamość i wartości. Budowanie marki osobistej sportowca zaczyna się od odpowiedzi na pytanie, kim jestem i co chcę sobą reprezentować. Sportowiec powinien jasno określić swoje wartości. Może to być ciężka praca, determinacja, pokora, radość z gry, autentyczność, czy też rodzinne więzi, o czym też wspominaliśmy w przypadku Cristiano Ronaldo czy Roberta Lewandowskiego. Kibice i sponsorzy nie przyciągają się wyłącznie wynikami. Ważne jest, by wiedzieli, za czym stoi dany zawodnik. Tożsamość i wartości stają się fundamentem spójnej komunikacji i wizerunku. Po drugie, komunikacja. W dzisiejszych czasach głównym kanałem budowania marki sportowca są media społecznościowe. Można się przed tym bronić albo wskoczyć do tego pociągu, póki nie odjechał.
Jest to Instagram. Pokazuje codzienność, treningi, życie prywatne. Jest też TikTok, gdzie pozwala na lekką, rozgrywkową formę, trafia być może do młodszej publiczności. Ale także YouTube, który umożliwia dłuższą formę vlogi czy dokumentowanie kariery. Kluczowa jest, kluczowy jest spójny przekaz. Sportowiec nie powinien publikować rzeczy sprzecznych ze swoimi wartościami oraz transparentność, czyli pokazywanie nie tylko sukcesów, ale też trudnych chwil. To właśnie autentyczność wzbudza szczególne zaufanie. Po trzecie, profesjonalizacja działań. W pewnym momencie sportowiec nie jest w stanie samodzielnie dbać o każdy aspekt swojego wizerunku, dlatego coraz częściej korzysta się na przykład z menadżerów wizerunku, agencji marketingowych, specjalistów od P R-u. Oni pomagają dobrze jakby działać w, na tych powyższych platformach, ale także pomagają w doborze współprac, negocjacjach ze sponsorami czy planowaniu długofalowych strategii. Coraz ważniejsze staje się również planowanie życia po zakończeniu kariery. Marka osobista może wtedy stać się bazą do pracy jako ekspert, komentator, trener czy przedsiębiorca. Po czwarte, storytelling. Jednym z najważniejszych elementów budowania marki jest opowieść. Kibice chcą znać drogę sportowca od pierwszych treningów, przez momenty zwątpienia, kontuzje, aż po sukcesy. To nie rekordy czy medale budują emocjonalną więź, ale właśnie historia człowieka stojącego za nim. Przykłady. Opowieść o trudnych początkach, walce z porażką, powrocie po kontuzji to treści, które inspirują i angażują społeczność. I po piąte, autentyczność kontra kreacja. Budowanie marki osobistej to nie gra w kogoś innego. Chodzi o świadome zarządzanie tym, jak sportowiec jest postrzegany. Kreacja powinna opierać się na autentyczności, inaczej kibice szybko wyczują fałsz. Marka sportowca powinna być naturalnym przedłużeniem jego osobowości, ale także wartości. Punkt czwarty. Zagrożenia i błędy w budowaniu marki. Budowanie marki, czy to marki osobistej sportowca, czy też klubu, to proces długotrwały i wymagający konsekwencji. Jednak na tej drodze pojawia się wiele pułapek, które mogą zwieńczyć lata pracy. Przyjrzyjmy się kilku z nim. Po pierwsze, nadmierna komercjalizacja. Kibice tracą zaufanie. Marka sportowa żyje dzięki emocjom kibiców. Jeżeli sportowiec zaczyna przesadnie koncentrować się na sprzedaży koszulek, reklam, kontraktów, a mniej na autentycznym sporcie i wynikach, pojawia się ryzyko utraty autentyczności. Kibice szybko wyczuwają, kiedy sportowiec staje się bardziej produktem i taką tablicą marketingową niż człowiekiem. Efektem może być spadek lojalności fanów, krytyka w mediach, ale także osłabienie fundamentu, na którym opiera się dana marka. Po drugie, skandale obyczajowe i ich wpływ na kontrakty sponsorskie.
Jedno nieprzemyślane zachowanie czy kontrowersyjna wypowiedź mogą zniszczyć reputację budowaną latami. W dobie natychmiastowego obiegu informacji nawet prywatne błędy szybko stają się publiczne. Dla sponsorów kluczowa jest wiarygodność. Skandal obyczajowy oznacza często utratę kontraktów reklamowych, a dla sportowca spadek wartości rynkowej. Przykłady z ostatnich lat pokazują, że nawet największe marki nie są odporne na taki kryzys. Po trzecie, brak spójności. Inny przekaz w mediach, inny w rzeczywistości. Marka, to co już powiedzieliśmy dzisiaj wielokrotnie, opiera się na zaufaniu. Jeżeli sportowiec deklaruje w mediach pewne wartości, na przykład fair play, skromność, profesjonalizm, a w praktyce zachowuje się zupełnie inaczej, pojawia się dysonans. Fani i sponsorzy widzą rozbieżności, co prowadzi do utraty wiarygodności. Dlatego kluczowe jest, aby komunikacja wizerunkowa była spójną, spójna z rzeczywistością, aby to, co mówimy, zgadzało się z tym, co robimy. Po czwarte, uzależnienie od social mediów. Trudność w oddzieleniu życia prywatnego od publicznego. Media społecznościowe są potężnym narzędziem budowania marki, wspomnieliśmy o tym. Pozwalają być bliżej fanów, komunikować się bezpośrednio, kreować wizerunek, jednak niosą też konkretne zagrożenia. Zbyt duża aktywność online prowadzi do utraty prywatności, a nieprzemyślane posty mogą stać się źródłem kryzysu wizerunkowego. Coraz częściej mówi się także o uzależnieniu od lajków, komentarzy, co utrudnia sportowcom oddzielenie życia prywatnego od publicznego. To z kolei odbija się na ich psychice i skuteczności na boisku czy innych arenach sportowych. Punkt piąty. Co dalej po karierze sportowej? Po zakończeniu kariery sportowej wielu zawodników staje się, staje przed kluczowym pytaniem, co dalej? Kariera sportowa, choć często spektakularna, ma swoją granicę. Organizm i wymagania sportu wyczynowego nie pozwalają na aktywność na najwyższym poziomie przez całe życie. Dlatego coraz częściej mówi się o tym, że marka osobista sportowca może być trwalsza niż sama kariera, jeśli zostanie odpowiednio zbudowana i wykorzystana. Ścieżki rozwoju po sporcie. Po pierwsze, biznes. Sportowcy inwestują w firmy, zakładają własne marki czy produkty, korzystają z rozpoznawalności i zaufania kibiców. Po drugie, media. Część byłych zawodników staje się na przykład ekspertami, komentatorami prowadzącymi programy. Ich doświadczenia e, czynią ich e, autorytetami, a charyzma pomaga utrzymać popularność. Po trzecie, działalność społeczna. Sport daje naturalną pozycję do inspirowania i wspierania innych. Fundacje i akcje charytatywne pozwalają oddać coś społeczeństwu, szczególnie młodym pokoleniom.
I po czwarte, inwestycje. Wielu sportowców lokuje zarobione środki na przykład w nieruchomości, startupy czy projekty rozwojowe, budując niezależność finansową na lata. I podam znowu kilka takich przykładów ze świata, ale także z Polski. David Beckham. Po piłce nożnej stał się globalną ikoną stylu, inwestorem i biznesmenem. Prowadzi własne linie produktów i jest właścicielem klubu piłkarskiego Inter Miami. Michael Jordan. Jego współpraca z Nike stworzyła markę Jordan Brand. Dziś wielomiliardowe imperium. Wspominaliśmy o tym dosłownie dwa odcinki temu. Pokazuje, że nazwisko może być fundamentem globalnego biznesu. Marcin Gortat, polski koszykarz, po N B A założył fundację, organizuje kampy dla młodzieży i aktywnie działa społecznie, inspirując młode pokolenia sportowców. Kariera sportowa to dopiero pierwszy etap. Najwięksi mistrzowie wiedzą, że trwałość sukcesu zależy od tego, co zrobią później. Marka osobista zbudowana na wartościach, autentyczności i osiągnięciach sportowych może być kapitałem na całe życie i otwierać drzwi do biznesu, mediów, działalności społecznej czy również inwestycji. Innymi słowy, sport kończy się na boisku, ale marka sportowca może grać dalej, nawet mocniej niż wcześniej. I podsumujmy ten dzisiejszy odcinek. Sportowiec jako marka osobista to już nie przyszłość, to teraźniejszość. Dziś nie wystarczy być świetnym zawodnikiem na boisku, w hali czy bieżni. To jak prezentujemy się w mediach, jak budujemy relacje z fanami, sponsorami i partnerami biznesowymi ma realny wpływ na naszą karierę i życie po zakończeniu sportowej przygody. Każdy zawodnik, niezależnie od dyscypliny, powinien świadomie myśleć o swojej tożsamości medialnej i biznesowej. To nie jest tylko kwestia wyglądu w social mediach czy liczby obserwujących. Chodzi o spójność w komunikacji wartości, które reprezentujemy i sposób, w jaki nasze działania sportowe i pozasportowe tworzą jedną rozpoznawalną markę. A teraz chciałbym zwrócić się bezpośrednio do, do, do Was, czyli do moich słuchaczy. Pomyślcie o sportowcach, którzy Was inspirują. Nie tylko wynikami, ale też tym, w jaki sposób budują swoją markę osobistą. Które historie, postawy czy kampanie są dla Was szczególnie ciekawe? Napiszcie proszę w komentarzu, napiszcie do nas w social mediach, a w kolejnym odcinku przytoczymy Wasze odpowiedzi i porozmawiamy o tym, co można z nich wynieść dla własnej kariery i marki osobistej. Czekamy na Wasze propozycje. To Wasza szansa, by włączyć się do dyskusji i zainspirować innych. Tymczasem dobieg- doszliśmy w zasadzie do końca naszego dzisiejszego odcinka, także dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia w kolejny czwartek. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!